Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was takie śliczne buciki dla niemowlaka albo dla małego dziecka, które można zrobić na szydełku w bardzo, bardzo prosty sposób. To jest jak najbardziej szydełkowanie dla początkujących, nie ma tu nic skomplikowanego. Mamy wzorek ze słupków, a podeszwa jest zrobiona z półsłupków. Właściwie cała robótka ma trzy części i się zszywa te trzy części jednym ściegiem tutaj na samym dole. Podeszwa jest bardziej zbita, a boki są trochę luźniejsze, właśnie zrobione całymi słupkami. Zaraz Wam pokażę, z jakiej włóczki to zrobimy i ta włóczka to jest dokładnie ta. Ostatnim razem też robiłam podwójnie, tym razem też będę robić podwójnie, czyli z dwóch kłębków na raz. Tak będzie szybciej. I to są parametry tej włóczki, tak się właśnie nazywa. Tutaj mamy szydełko 3,5, 4, ponieważ ja robię podwójnie, to mam szydełko szóstkę. I mamy mieszankę poliakrylu, poliestru. Niestety jest to sztuczne tworzywo, sztuczna włóczka. Nie jest to prawdziwa wełna, ale mam nadzieję, że jest specjalnie zrobiona dla dzieci i dzieci nie będą od tego miały żadnych alergii. I zaczynamy w zwykły sposób od łańcuszka. Oczka łańcuszkowe robimy i tych oczek robimy 21. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj już jest 21. Rozkładamy, rozprostowujemy łańcuszek, żeby się nie skręcił w międzyczasie. Odliczamy 3 oczka od tyłu. Tutaj mamy jedno oczko, a właściwie robimy dodatkowe dwa, to będą na wysokość. I ostatnie 3 oczka to jest zastępnik jednego słupka i robimy słupek. Mamy pierwsze oczko zrobione z łańcuszków, a drugi to jest słupek i dalej robimy same słupki, czyli mamy 3 na szydełku przez 2, a potem przez 2. Nabieramy, nabieramy 3 na szydełku i przez 2 i przez 2. I tak cały rządek słupków. Tak wyglądają słupki i słupki robimy do końca tego rządku.
I pierwszy rządek jest gotowy. Zaczyna się właśnie od łańcuszka i policzymy, ile tutaj tego mamy. Powinno być 2 razy 8 plus 5, 2 razy 8 to jest 16 plus 5, 21. I znowu 3 oczka łańcuszkowe na wysokość w powietrzu. I robimy drugi rządek też samych słupków, czyli znowu 3 na szydełku i przez wszystkie 3. I mamy już drugi rządek gotowy. I te dwa rządki nam wystarczą. Teraz trzeci rządek będzie zrobiony ze zwykłych oczek łańcuszkowych. Czyli bez nabierania wbijamy i przeciągamy. Wbijamy, nabieramy, przeciągamy, wbijamy, nabieramy i przeciągamy. Tak wygląda zwykły łańcuszek, nie ten w powietrzu, tylko zwykły. I tak robimy przez 8 oczek. I teraz cały ten odcinek, całą długość dzielimy na 3 części. 6, 7, 8, czyli mamy o jedno za dużo. Chciałam powiedzieć właśnie, że pierwsza część składa się z 8 oczek. 4, 5, 6, 7, 8. Tak, tutaj mamy 8 oczek. Druga część, środkowa część, tam gdzie będzie podeszwa, powinna składać się z 5 oczek i ostatnia część z 8. I jeszcze raz, tutaj właśnie mamy całą długość naszej robótki, dzielimy ją sobie na 3 części. Tutaj będzie środkowa część. W środkowej części zrobimy podeszwę, a reszta to będą boki i potem złożymy na kopertę w trójkącik w taki sposób i powstanie właśnie bucik. I boczki mają 8 oczek, podeszwa, czyli środkowa część powinna mieć 5 oczek. I jeszcze raz, znowu robimy łańcuszek przez 8 oczek. I to jest 8. Potem mamy środkową część na 5 oczkach, a tutaj będziemy robić półsłupki. Nie całe słupki jak do tej pory, tylko pół. I w tym celu nabieramy 2 na wysokość.
Następnie robimy słupek, półsłupek, przepraszam, potem drugi, trzeci i czwarty. I w ten sposób nasza środkowa część ma 5 oczek. I ostatnia część ma znowu 8. 7, 8. I 2 na wysokość i robimy kolejny rządek półsłupków. Półsłupek to mamy 3 na szydełku i przeciągamy przez wszystkie 3. I przez wszystkie 3. Znowu wbijamy, nabieramy i 3 i przez wszystkie 3. I w ten sposób powstaje podeszwa bucika. I potem złożymy boczki do środka. Podeszwa musi mieć tę samą szerokość co bok. I jak widzicie, mniej więcej ta szerokość pasuje. Czyli wysokość dwóch słupków to jest mniej więcej 5 oczek. I robimy kolejny rządek. Tutaj długość tej podeszwy powinna być taka sama jak długość boku. I kolejny rządek, aż uzyskamy tę samą długość, co ma bok. Tutaj widzicie, że jeszcze brakuje, może ze dwa rządki, a może jeden, mniej więcej dwa. I teraz mamy trzyczęściową robótkę. To jest środkowa część i dwa boki. I ta środkowa część ma mniej więcej długość tą samą co boki. Złożymy w ten sposób. Właśnie na taką zakładkę. W środku jest miejsce na nóżkę, tak jak tutaj było w poprzednim buciku. A tutaj trzeba będzie zszyć razem po bokach. I z tej strony też. Potem na samym końcu będą trzy warstwy, będzie podeszwa i dwa boki.
I teraz składamy bucik. Mamy na samym środku niebieską podeszwę i dwa różowe boki. I najpierw zaczynamy od lewej strony i zszywamy lewy bok. Przyszywamy do podeszwy w ten sposób, że przeciągamy przez dwie warstwy. Mamy na szydełku jedną pętelkę, wbijamy szydełko i wyciągamy drugą pętelkę, przeciągamy jedną przez drugą. I ten bok już jest przymocowany. I teraz przechodzimy ściegiem przez tył podeszwy do kolejnego boku. Musimy się tam przedostać, jeżeli nie chcemy odcinać nitki. Znowu wbijamy się, mamy jedną pętelkę na szydełku i potem przeciągamy jedną przez drugą. I w ten sposób docieramy do kolejnego boku i ten bok trzeba będzie również przyszyć do podeszwy, a potem obydwa z samego przodu podeszwy. I teraz zszywamy trzy warstwy. No i mamy dwie końcówki. Końcówki potem będziemy musieli wszyć. I bucik jest właściwie gotowy. Teraz obydwa boczki są przyczepione, przyszyte. Teraz przebijam się z końcówką na drugą stronę. Przeciągam i mogę odciąć tą końcówkę i potem zacisnąć. I są dwa buciki, jeden jest niebieski, uroczy, fioletowo-niebieski, a drugi jest biało-różowy z niebieską podeszwą. Teraz odcinam końcówkę i przeciągam. I mamy dwie końcówki. Końcówki przeciągamy na drugą stronę.
Związujemy na supełek i potem jeszcze wszyjemy, żeby się nie spruło. A teraz buciki są gotowe, możemy rzucić okiem, jak wyglądają. Są naprawdę bardzo, bardzo urocze. Jak widzieliście, mega proste do zrobienia. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!